Projekt uchwały proponowany przez zarząd zwiększa budżet o kwotę milion pięćset trzy siedemset osiemdziesiąt cztery szesnaście groszy na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Tu oprócz tej drogi, którą w wieloletniej prognozie omawiałam, są wprowadzone jeszcze dwie drogi, które pozyskaliśmy środki w kwocie dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy Suserz Nowy Kamień i sześćdziesiąt trzy tysiące na drogę w Piotrowie. Pozyskaliśmy również na covidowe i te covidowe wszystkie pozyskujemy. Ona dotyczy pięćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset złotych na D P S. D P S bardzo dużo pozyskuje środków covidowych i do D P S-u, panie radny, powiat gostyniński poza tą inwestycją, która w tej chwili jest realizowana, na bieżące wydatki nie dopłaca jednej złotówki. To jest wszystko w ramach tych środków, za których inne powiaty, wojewoda płacą nam do budżetu środki za utrzymanie. Tak, tak. Pozostałe rzeczy, cała ta uchwała została omówiona na, na wszystkich komisjach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wobec tego poproszę o opinię do projektu uchwały.
Pani.
Zaraz opinię i zaraz przejdziemy do głosów, dobrze? Najpierw opinię może, jak już zostało omówione. Przewodniczący pan Majchrzak, opinia jaka była? Dziękuję. Komisja pana Bartosiaka Oświaty, dziękuję. I Komisja Budżetu Finansów pozytywna. Dobrze, dziękuję. I czy ktoś z Państwa radnych? Widzę, że pan radny Andrzej Krzywicki. Proszę bardzo.
Dwie sprawy. Ma pani rację, że nie dopłatają, ale wzrasta współczynnik nasz i w inwestycjach mamy mniej. To jest jedna sprawa. E, do pana starosty. E, Józefków, sześćdziesiąt tysięcy. Koszt tej drogi jaki jest całkowity? Pani Piotrów, no Józefków Piotrów. Pani tutaj skarbnik przekazała, że sześćdziesiąt tysięcy możemy pozyskać, czy pozyskaliśmy z K O K u, tak dobrze kojarzę. Ile koszt całej tej drogi? Tak mniej więcej
dwieście tysięcy ma kosztować odcinek około kilometra bodajże.
dwieście, a mamy sześćdziesiąt. Czyli my musimy znowu sto czterdzieści ze swoich.
Jeśli można, no jeżeli tak byłby pan łaskaw i mając na uwadze to, że zasiadał wcześniej w Radzie Gminy Gostynin, pomógłby nam pozyskać dodatkowe środki na tą drogę, będę bardzo wdzięczny naprawdę. Będę chwalił po wszystkich odpustach.
A panie, panie radny, to jest tak, że my te środki pozyskujemy, staramy się zrealizować. Czasy, w jakich obecnie żyjemy, są na tyle trudne, że jest każdy przetarg nieprzewidywalny. Próbujemy. Jeżeli uda nam się, zresztą przykładem jest Osowia i Białe, gdzie przetarg poniżej kosztorysu wyszedł, poniżej środków, które otrzymaliśmy. Także tutaj też próbujemy, zobaczymy, jaka będzie reakcja. Jest dziwny ruch na rynku budowlanym, także można się spodziewać wszystkiego. Dlatego nie oddajemy pieniędzy zawczasu, czekamy na postępowania przetargowe i próbujemy to wszystko, co zamierzamy, planujemy zrealizować. Co do D P S-ów, ta budowa jest dla nas pewnym ratunkiem, bo środki, które były wykorzystywane dla utrzymania D P S-ów w Sannikach, znacznie przewyższały wartość całej tej nieruchomości. To dlatego zostały podjęte te środki, żeby tutaj ten budynek uruchomić, przenieść mieszkańców. Obecnie oni są tylko czasowo w Czarnowie, na Rogorzewku. I jak otworzymy tutaj tą placówkę, będziemy musieli relokować tych wszystkich mieszkańców. Poza tym te obiekty to jest miejsce pracy dla naszych mieszkańców, naszego powiatu. Około stu ludzi tam pracuje. To nie jest mało na Gostynin, który cały czas się boryka z zatrudnieniem. Także myślę, że ta nasza polityka ma jakąś przyszłość. To, że pozyskujemy środki, dla rządu jesteśmy bogatym powiatem, bo nam obciął dofinansowanie na tej drodze Trębki właśnie z osiemdziesięciu na pięćdziesiąt procent, bo jesteśmy dla nich bogaci. Czy tutaj jest bogactwo? Nie wiem, nie dostrzegam go. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Panie starosto, pan radny Andrzej.
Panie starosto, no znowu pan o D P S-ach. Ja tylko w części tej wcześniejszej dyskusji mówiłem o D P S-ach, ale to samo z domem dziecka, ze złotymi klamkami i tak dalej dla czternastu dzieci. To jest ciąg różnych rzeczy. Ciąg, panie starosto. Jak ja wcześniej mówiłem, zastanówmy się. Ciąg. A to, że jesteśmy bogaci, no bo ze współczynników jesteśmy bogaci. No, no, no tak to wychodzi, panie starosto. A tam jest tabelka i współczynniki. No, no i, i teraz jeszcze do dalszej. Yy, takie pytanie, ta droga na Piotrowie to jest gminna czy powiatowa? No, no to panie starosto, no to naszym obowiązkiem jest tą drogę wykonywać. Możemy prosić innych, żeby coś dołożyli, ale nie muszą, panie starosto.
Ale ja proszę i gminę, i pana. Także prosimy.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby w tym punkcie projektu uchwały zgłaszać uwagę bądź nie? Jeżeli nie, to odczytuję projekt uchwały. Uchwała numer czterdzieści jeden dwieście czterdzieści jeden na dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Powiatu Gostynińskiego z dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Zmieniająca uchwałę budżetową powiatu gostynińskiego na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Na podstawie artykułu dwunastego punkt piąty ustawy o samorządzie powiatowym oraz artykułu dwieście jedenaście, dwieście dwanaście, dwieście trzydzieści pięć, dwieście trzydzieści sześć ustawy o finansach publicznych Rada Powiatu Gostynińskiego uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale budżetowej Powiatu Gostynińskiego na rok dwa tysiące dwudziesty drugi numer trzydzieści trzy dwieście siedem dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Powiatu Gostynińskiego z dnia szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Zwiększa się dochody budżetu o łączną kwotę dwa miliony sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset osiemdziesiąt jeden złotych po przecinku czternaście. Zmniejsza się dochody budżetu o łączną kwotę sześćset dziewięćdziesiąt cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt sześć złotych po przecinku dziewięćdziesiąt osiem. Plan dochodów budżetu powiatu ogółem wynosi osiemdziesiąt jeden milionów osiemset czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset trzydzieści cztery złote po przecinku czterdzieści trzy. Podpunkt pierwszy. Dochody bieżące zwiększa się o kwotę sto trzydzieści cztery tysiące pięćset czterdzieści siedem złotych po przecinku trzydzieści dwa. Dochody bieżące zmniejsza się o kwotę czternaście tysięcy czterysta dwa złote. To jest do kwoty sześćdziesiąt dziewięć milionów dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset czterdzieści osiem złotych po przecinku czterdzieści. Podpunkt drugi. Dochody majątkowe zwiększa się o kwotę dwa miliony sześćdziesiąt cztery tysiące trzydzieści trzy złote po przecinku osiemdziesiąt dwa. Dochody majątkowe zmniejsza się o kwotę sześćset osiemdziesiąt tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt cztery złote po przecinku dziewięćdziesiąt osiem. To jest do kwoty dwanaście milionów pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy dwieście osiemdziesiąt sześć złotych po przecinku zero trzy. Zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały zmieniający załącznik numer jeden do uchwały budżetowej pod nazwą Dochody na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Punkt drugi. Zwiększa się wydatki budżetu o łączną kwotę jeden milion pięćset siedem tysięcy pięćset czterdzieści jeden złotych po przecinku dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest zmniejsza się wydatki budżetu o łączną kwotę trzy milion, trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt siedem złotych po przecinku osiemdziesiąt trzy. Plan wydatków budżetu powiatu ogółem wynosi osiemdziesiąt sześć milionów pięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy osiemset sześćdziesiąt dziewięć złotych po przecinku sześćdziesiąt sześć. Podpunkt pierwszy. Wydatki bieżące zwiększa się o kwotę sto dwadzieścia trzy tysiące siedemset dwadzieścia dwa złote po przecinku sześćdziesiąt pięć. Wydatki bieżące zmniejsza się o kwotę trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt siedem tysięcy osiemdziesiąt trzy po przecinku siedem, trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt siedem złotych po przecinku osiemdziesiąt trzy, to jest do kwoty sześćdziesiąt dziewięć milionów czterysta osiemnaście tysięcy pięćset trzydzieści trzy złote po przecinku osiemdziesiąt osiem. Podpunkt drugi. Wydatki majątkowe zwiększa się o kwotę jeden milion trzysta osiemdziesiąt trzy tysiące osiemnaście osiemset dziewiętnaście złotych po przecinku trzydzieści cztery, to jest do kwoty siedemnaście milionów sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta trzydzieści pięć złotych po przecinku siedemdziesiąt osiem. Zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały zmieniający załącznik numer dwa do uchwały budżetowej pod nazwą Wydatki na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Punkt trzeci. Wprowadza się zmiany w wydatkach budżetu powiatu gostynińskiego na zadania inwestycyjne na dwa tysiące dwudziesty drugi rok zgodnie z załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały zmieniającym e, załącznik numer trzy do uchwały budżetowej pod nazwą Wydatki na zadania inwestycyjne na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, nieobjęte wykazem przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej. Punkt czwarty. Wprowadza się zmiany w planie dochodów i wydatków związanych z realizacją zadań realizowanych w drodze umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego zgodnie z załącznikiem numer cztery do niniejszej uchwały, zmieniający załącznik numer sześć do uchwały budżetowej pod nazwą Dochody i wydatki związane z realizacją zadań realizowanych w drodze umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego.
Punkt piąty. Wprowadza się zmiany w planie dotacji celowych dla podmiotów zaliczanych do sektora finansów publicznych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zgodnie z załącznikiem numer pięć do niniejszej uchwały, zmieniającej załącznik numer osiem do uchwały budżetowej pod nazwą Dotacje celowe dla podmiotów zaliczanych do sektora finansów publicznych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu Gostynińskiego. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy, Szanowna Rado, do głosowania nad odczytaną uchwałą. Kto z Państwa radnych jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dwóch Państwa radnych mamy, tak. Dziękuję. jedenaście za, cztery wstrzymujące. Stwierdzam, że uchwała Rady Powiatu Gostynińskiego zmieniająca uchwałę budżetową Powiatu Gostynińskiego na dwa tysiące dwudziesty drugi została podjęta.